Przeczytam taki mniej smutny. Pod tytułem Wars. To nie Ibiza, nawet nie Londyn. To miejsce z każdej zrobi zapadłą dziurę i podkrążone oczy. Polujesz w wagonie barowym. Machasz aktówką w przedziale. Ona dzwoni z komórki. Ty dzwonisz. Ona się uśmiecha. Rozkłada przed tobą laptop. Mężczyzna powinien być Ibizą, zawsze sprawiać, że kobieta czuje się naga. W domu i na ulicach ulicznica. Więc jeśli twoja zapragnie innego, nie walcz. Oddaj ją za darmo albo stań się tym drugim. Trzeciej drogi nie ma. Bracie Polaku, panie inżynierze, obrońco pięknej ojczyzny, szczęśliwy zdobywco zawyżonych targetów. Nie jesteś Ibizą, jesteś wagonem P K P. Dowieziesz ją bez wygód, ale stabilnie, nawet jeśli gdzieś po drodze przeleci ją zmęczony konduktor.